To będzie jedna z najtrudniejszych recenzji do nagrania. I wrzucą was w ogień, czyli najnowsza powieść Piotra Patykiewicza od wydawnictwa Sine qua non. I zanim przejdę do jakiegokolwiek opowiadania o tej książce, muszę wam wyjaśnić, dlaczego tę recenzję uważam za jedną z najtrudniejszych do nagrania przeze mnie. Pierwszy powód to to, że jest to druga część, można by tak powiedzieć, sequel Dopóki nie zgasną gwiazdy, o którym opowiadałem wam na kanale. Tutaj, jeżeli ktoś nie widział tego materiału, to zapraszam, chociaż jest to bardzo dawno nagrany materiał i no trochę różni się od tego, co mam nadzieję teraz prezentuję na kanale. Kolejny problem z opowiedzeniem Wam o tej właśnie najnowszej książce jest taki, że jest to książka skonstruowana w ten sposób, że muszę bardzo uważać na każde słowo, ponieważ spoiler może mi się wymknąć od tak. Mimo tego, dzięki notatkom, które mam tu przygotowane oraz tak zwanej magii montażu, zapewniam Was, że nie znajdziecie tu żadnego spoilera, ponieważ bardzo mi zależy, żeby Wam opowiedzieć o tej książce. I trzeci powód to jest to, że ta książka jest tak dobra, że boję się coś powiedzieć o niej niejednoznacznego, czy mógłbym Was przestrzec przed przeczytaniem jej, ponieważ naprawdę powinniście się nią zainteresować. Więc teraz przechodzimy do tego regularnego odcinka i zanim ktokolwiek wyłączy ten materiał, ponieważ jest poświęcony drugiej części, to stop, nigdzie nie wychodźcie, ponieważ opowiem Wam o niej w ten sposób, że będziecie wiedzieli, o czym jest mniej więcej fabuła, ale w żaden sposób nie zaspoilerujecie sobie pierwszej części. I właśnie z tego powodu zobaczenie materiału, który w tej chwili oglądasz do końca, jest o wiele lepszym rozwiązaniem niż przeczytanie opisu tej książki, ponieważ tutaj już niestety są spoilery, bo jest nastawiony na osoby, które przeczytały część pierwszą. I jak ja osiągnę ten efekt opowiedzenia o fabule, nie spoilerując pierwszej części? Nie powiem Wam, w jaki sposób są to historie powiązane. Więc będę mówił tutaj tylko osoba, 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 są gdzieś, a więc historia zaczyna się od pewnej rodziny, na którą składają się matka, ojciec oraz dwójka dzieci. I młodsze z tych dzieci, czyli córka, w pewnym momencie swojej pracy natrafia na pewnego mężczyznę, który pochodzi z innego miejsca niż ona. Między nimi zawiązuje się pewna relacja, no i nie jest to żaden spoiler, ponieważ dzieje się to na początku. Ta dziewczyna ucieka z nim w to miejsce, gdzie on mieszka. I w ten sposób ojciec rusza jej szukać, jej starszy brat wybiera się razem z ojcem, a co się dzieje dalej, nie mogę wam powiedzieć. I po tym krótkim opisie stwierdzilibyście, że jest to historia obyczajowa, ale nie. Mamy tutaj świat, który, i tu muszę być bardzo ostrożny, jest to świat pokryty śniegiem, świat, na którym 300 lat temu wydarzyło się coś bardzo dziwnego, co nazywane jest upadkiem. Co upadło, kto upadł, co się stało? Każdy tak naprawdę myśli troszkę co innego.
Ale od tamtego czasu jest jakby kolejna epoka lodowcowa na Ziemi. Ogromna część ludności wyginęła, a ci, którzy przetrwali, trzymają się w małych lub średnich skupiskach. I teraz musicie uwierzyć mi na słowo, że jest to książka ciekawa, ponieważ przejdę teraz do moich plusów i minusów, które jeszcze trochę bardziej Wam przybliżą, czego możecie się spodziewać. Pierwsza rzecz to powrót do fascynującego świata, który poznaliśmy już w tej książce. I mamy tutaj coś takiego, mogę to spokojnie powiedzieć, religię, która w pewnym sensie wpływa, przeplata się z fantastycznymi zjawiskami. Mamy tutaj mroczne dusze, które chodzą po ziemi, najróżniejsze demony i odkrywanie, co za tym wszystkim stoi i dlaczego to wszystko się dzieje, możemy zobaczyć właśnie w tej oraz w tej książce. Jeżeli oglądacie mnie dłużej, mogliście zauważyć, że bardzo lubię książki, w których fantastyka przeplata się z religią. Choćby Mroczne Materie, Kłamca, Ja Inkwizytor, te cykle, choćby ze względu na swoją tematykę, porywają mnie i bardzo, bardzo, bardzo je lubię. A to, co robi Patykiewicz i sposób, w jaki konstruuje tą fabułę, sposób, który blokuje mnie totalnie od możliwości powiedzenia wam tu czegokolwiek. Jest to autor, po którego książki teraz bez wątpienia będę sięgał. Dopóki nie zgasną gwiazdy dały mi pewien obraz, co on może stworzyć, ale w tej książce dopiero zrozumiałem, jak wielką ma wyobraźnię, jak do wszystkiego może podejść w najróżniejszy sposób, jak historię, która w pewnym sensie rozpoczęła się tutaj, może przekształcić w coś zupełnie innego. I ciekawostka tutaj dla tych, którzy na przykład mają mało czasu, a dużo książek do przeczytania. Jeżeli nie jesteście pewni co do przeczytania tej książki, mimo że bardzo, bardzo, bardzo Wam ją polecam, to drugą część możecie przeczytać bez pierwszej, chociaż jeżeli już tą część przeczytacie, to powrót do tej nie będzie to to samo. Nie można jakby odwrócić kolejności, przeczytać najpierw tego, a później tego, tylko można przeczytać albo najpierw to, później to, albo tylko drugą część, ponieważ tu na samym początku wątek taki jedyny tak naprawdę, który pozostaje z tej pierwszej części, związany z pewnymi bohaterami, jest wyjaśniony, dlaczego stało się z nimi to, a nie coś innego. I oczywiście bez spoilerów, ale opowiem Wam, co myślę o zakończeniu, ponieważ zakończenie jest skonstruowane w ten sposób, że napięcie przez całą książkę wzrasta, a pod koniec to jest już w ogóle kosmos. Mimo że jest to w pewnym sensie wada, ale do wad przejdę jeszcze za chwilę, ponieważ jest ich zdecydowanie mniej, a teraz chcę Wam powiedzieć o tym, co mi się podoba. Pod koniec autor pootwierał sobie tyle furtek, że jeżeli nie będzie kontynuacji, ja nie wiem, czy ktoś oglądał film mój o tej książce, powiedziałem, jeżeli autor nie napisze kontynuacji, to się obrażam. No, zwracam honor, napisał. Czekam na kolejną część tego cyklu, która również będzie powieścią z uniwersum. Czyli znowu będą zupełnie nowe losy, ale powiązane z tym, co się dzieje tutaj, bo to, co autor stworzył tu na końcu, nie jestem wam w stanie powiedzieć, jak czytając pierwszy rozdział w życiu nie pomyślałbym, że bohaterowie dotrą do takiego punktu, który jest tu pod koniec i że będzie tu tyle najróżniejszych wątków, z których można poprowadzić tak naprawdę dwie co najmniej powieści różne, o zupełnie innych bohaterach, zupełnie innych motywach.
Bardzo, bardzo chętnie przeczytam coś jeszcze z tego uniwersum. I teraz dwie moje uwagi, rzeczy, które mi się trochę mniej spodobały. Jedna wydaje mi się bardziej obiektywna, druga jest bardzo mocno subiektywna, więc Wam je tutaj przedstawiam. Jest tu wątek kilku osób, które są niewidome. I opis losów tych postaci, powiem Wam tak, narrator jest wszechwiedzący, mimo że bohater na przykład czegoś nie widzi. I może tu nie ma takich błędów, że na przykład bohater gdzieś wchodzi i jest opisane coś, co tylko zmysłem wzroku można by było poznać, ale wątek bohaterów niewidomych jest tutaj według mnie za słabo rozwinięty, można było z tego wyciągnąć coś więcej. Druga rzecz, która jest bardzo subiektywna i to zależy już tylko jakby ode mnie, ta książka wymaga uwagi. Więc, no wiadomo, można ją poczytać w komunikacji, to nie jest jeszcze coś takiego, że nad każdym zdaniem się musicie zastanawiać, nie, nie. Chodzi mi po prostu o to, że trzeba tą książkę czytać z takim wyczuciem, wyobrażać sobie na bieżąco to, co tworzy autor, ponieważ on nie powtórzy Wam 5 razy, jak wygląda dana lokalizacja, że tak powiem. Musicie to zapamiętać, musicie sobie stworzyć wyraźny obraz tego w głowie i postarać się nie pogubić w tym wszystkim. A druga rzecz, która jakby tutaj mówię, że wymaga uwagi, wydarzenia pod koniec. To, co mówi każdy pojedynczy bohater, każdy punkt widzenia reprezentowany pod koniec książki sprawia, że ja już nie wiem, komu mam wierzyć, co jest prawdą, co nie jest prawdą i chcę trzecią książkę, która mi to wszystko wyjaśni i zamknie ten cykl jakąś taką mocną klamrą. Jeżeli ta hipotetyczna następna książka byłaby jeszcze lepsza od tej, ponieważ jeżeli ktoś czytał to i bardzo mu się podobało, dwójka jest lepsza. Mówię wprost, dwójka jest lepsza. Jeżeli trójka by była jeszcze lepsza, to to chyba będzie mój ulubiony polski cykl fantasy. I tak, mówię to z pełną odpowiedzialnością, ale poczekamy na trójkę, jeżeli się taka ukaże. Proszę, panie autorze, bardzo proszę. Także to by było na tyle. Piszcie, czy przekonałem Was do sięgnięcia po te książki. Jeżeli tak, byłoby mi bardzo miło. Jeżeli czytaliście którąś z tych książek, koniecznie podzielcie się ze mną swoimi wrażeniami. A jeżeli ten film Wam się podobał, to Wasza łapka w górę bardzo by mnie ucieszyła. To by było na tyle. Ja się z Wami żegnam. Cześć!